Sprzątamy Las Wolicki. Kolejna cenna ekoakcja już w najbliższą sobotę, dwudziestego maja. Start godzina dziewiąta trzydzieści. Zbiórka ulica dwudziestego trzeciego sierpnia, boisko pod lasem. W trakcie marszu zostaną przeprowadzone prelekcje. Czym jest las dla nas i kim my jesteśmy dla lasu oraz co las kryje w sobie.
To jest kolejna inicjatywa, także serdecznie zapraszam. Myślę, że to nie tylko będzie spacer po lesie, ale też właśnie dbanie o czystość tego lasu, bo to są nasze płuca, a tak wielu mieszkańców z tego lasu korzysta. W związku z tym ta inicjatywa pojawia się już od wielu, wielu lat i różne osoby organizują, dlatego tutaj my też jako mieszkańcy postanowiliśmy, że opiekujemy się naszym cudownym lasem. Dlatego zapraszam, proszę wziąć z sobą dobry humor. Gdyby padało, to płaszcze przeciwdeszczowe, reszta będzie przygotowana, czyli wszystkie narzędzia do sprzątania również będą.
W tym roku dostaliśmy zaproszenie do współorganizacji, cieszymy się i będziemy razem z powiatem, z nadleśnictwem, z parafią sprzątać właśnie Wolicki Las, z czego się bardzo cieszę, bo każde znalezione śmieci posegregowane sprawią, że na spacerach już nie będzie nam to przeszkadzać.
Będą dwie pogadanki, które poprowadzi pan Andrzej Trzeciak i druga pogadanka to poprowadzi ją pan doktor Krzysztof Kosiński. Także na pewno musimy się podzielić na dwie grupy, no bo tak by nas było dużo, a lasu też jest dużo, w związku z tym każda grupa wyruszy. Zbiórka jest o godzinie dziewiątej trzydzieści dwudziestego maja, tutaj przy boisku na ulicy dwudziestego trzeciego sierpnia. Ruszamy. Myślę, że będzie jak zwykle ciekawie.
Na wielkie sprzątanie Lasu Wolickiego zapraszają Parafia Najświętszego Serca Pana Jezusa w Dębicy-Latoszynie, Urząd Miasta Dębica, Wydział Ochrony Środowiska, Radna Rady Miejskiej w Dębicy z Osiedla Wolica, Starostwo Powiatowe w Dębicy, Nadleśnictwo Dębica, Doktor nauk przyrodniczych Krzysztof Kosiński oraz Five Fit Gym and Fitness.